A pakiet mobilności działa przy zjeździe do domu na weekend, jak na przykład ruszam w nocy z Francji i będę jechał ciągiem 12 godzin. To się liczy?
Nie ma czegoś takiego jak ciągiem 12 godzin, bo po 4,5 godzinach jesteśmy zobligowani do wykorzystania co najmniej 45-minutowej przerwy. Ewentualnie można ją sobie podzielić na dwie części, rozłożyć. Ale rzeczywiście 12 godzin może wyjść, tylko proszę pamiętać o tych właśnie obowiązkowych przerwach po maksymalnych okresach prowadzenia pojazdu. I jeżeli jest to zjazd do domu na odpoczynek tygodniowy, w tym dniu możemy przedłużyć prowadzenie do 10 godzin, plus te dwie, jak to kierowcy już nazwali, 2 złote godziny, do 2 złotych godzin. Ale pamiętać trzeba też o tym, że tak jak wspomniałem, jedziemy na odpoczynek regularny, czyli co najmniej 45-godzinny. Będziemy go spędzać w siedzibie przedsiębiorstwa lub w miejscu zamieszkania, czyli do domu jedziemy albo do bazy i poprzedzić należy te 2 godziny, nawet jeżeli by to była godzina i 1 minuta, to również, bo już wchodzimy w te 2 godzinki. Należy to poprzedzić co najmniej 30-minutową przerwą. I pamiętajcie Państwo też o tym, że jest to odstępstwo od normy, że to nie jest taki przywilej, że ustawodawca mówi, jak zjeżdżasz na odpoczynek, to możesz sobie godzinkę albo dwie przedłużyć. Nie. Zostało to ujęte w artykule 12 rozporządzenia 561, który mówi nam o tym, że w ramach odstępstwa, zjeżdżając właśnie do miejsca zamieszkania lub do bazy na odpoczynek tygodniowy, możemy wydłużyć ten okres prowadzenia. W związku z tym, że jest to odstępstwo, to musicie Państwo na koniec dnia pracy zrobić wydruk i opisać, dlaczego ten okres pracy został, czas prowadzenia pojazdu został przedłużony.